No cześć kochani, dzień doberek, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na aktualizację mojej porannej rutyny.
Arizona garden, stucco in the heat. Let me take you dancing. Let me get you on your feet. Arizona garden with my little cactus flower.
It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a love that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Dzień zaczynam między szóstą trzydzieści a siódmą, wtedy to budzi nas nasz synek, który jest, słuchajcie, jak zegarek. Odkąd mamy dziecko, nie potrzebujemy budzika. Zawsze rano bawimy się jeszcze, tulimy w łóżku, tak pół godziny, a następnie mój mąż każdego poranka przyjmuje naszego synka, bawi się z nim, ubiera go, a ja wtedy mam taką chwilę dla siebie i czas, żeby się wyszykować. O poranku oczywiście obowiązkowa jest kawa. Potem ścielam nasze łóżko.
Oh, I'll be beside you every step
Obowiązkowo wpuszczam świeże powietrze do mieszkania.
beside you every step of the way.
A następnie spryskuję każdy pokój Palo Santo. To też jest ostatnio taka moja rutyna. Rano zazwyczaj wstawiam pranie. Prania, słuchajcie, nigdy u nas dość. I zaczynam pielęgnację. Myję zęby. No i teraz czas na prysznic.
What happened? It's me and you, baby. Nothing but time and music and a sweet cool drink on our feet. I'll be.
To jest mój ulubiony antyperspirant Garnier, a to jest mój jeden z ulubionych olejków do ciała Eveline. On jest przeznaczony do biustu, jest to olejek ujędrniający, natomiast ja tak go polubiłam, że używam go na całe ciało.
Ciało spryskuję jeszcze mgiełką zapachową Hollister o zapachu ananasa i kokosa, a teraz przechodzę do mycia twarzy. Twarz myję zawsze osobno po prysznicu. Tutaj jak widzicie oczyszczam moją skórę pianką Uzdrowisko. I nakładam tonik. To jest tonik Benton ze śluzem ślimaka i jadem pszczelim. I ja tutaj stosuję metodę Seven Skin. Pod moim filmem znajdziecie linka. Tam babeczka bardzo fajnie wytłumaczyła, o co w tej koreańskiej metodzie chodzi, jakie ona niesie ze sobą zalety. Polega ona na tym, że nakładacie na waszą twarz tonik, emulsję nawilżającą siedem razy. Po prostu nakładacie tonik na dłonie, wklepujecie to w twarz i tą czynność powtarzacie siedem razy. Tak jak już wspomniałam, film z dokładnymi informacjami dotyczącymi tej metody znajdziecie pod filmem. Teraz nakładam pod oczy serum od marki Bingo Spa z kwasem hialuronowym. Bardzo to serum ostatnio polubiłam. Na całą twarz nakładam teraz olejek z witaminą C od marki Bandi i będę wykonywała kamieniem masaż guasha. Jest to masaż twarzy, który ma ym, nam zapewnić taki efekt liftingu. Informacje dotyczące tego masażu również Wam zostawię pod filmem. I teraz czas na makijaż. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób wykonuję mój codzienny makijaż, to link do tego właśnie makijażu znajdziecie pod tym filmem.
Blow in the heat. Let me take you dancing. Let me get you on your
Wybrałam tego dnia taką letnią bluzkę zaful i muszę Wam powiedzieć, że ona jest piękna. To jest taka chusta zawiązywana, ale bardzo seksowna. Ja lubię seksowne ubrania, ale powiem Wam szczerze, że nie wyszłam w niej na ulicę, nie odważyłam się. Myślę, że gdzieś na wakacjach, jak będziemy na urlopie, to ją założę, ale no powiem Wam, że tym razem odważyłam się ubrać ją tylko u nas na, na taras, ale uważam, że wygląda pięknie. Tutaj też, jak widzicie, zakładam moją ulubioną biżuterię.
be cool drink in the heat. Oh, I'll be beside you every step of the way.
Zrobiłam sobie koka, którego robię w pięć minut. Link do tej fryzury również znajdziecie pod filmem. Spryskuję włosy moim ulubionym lakierem Got to Be. No a teraz czas na śniadanie. To są, słuchajcie, ujęcia z poprzedniego wieczoru. Tutaj pokazuję Wam, jak przygotowałam sobie całonocną owsiankę. Jak widzicie, szklanka płatków owsianych, szklanka mleka owsianego, e, tutaj dwie, tak półtora łyżki masła orzechowego bio, troszeczkę miodu i cynamon. To wszystko wymieszałam. Na patelni tutaj podgrzałam e, jagody. Jagody mrożone.
Jak widzicie, przygotowałam sobie tutaj taki efektowny słoik i połowę z tych jagód ym, wkładam na sam dół i na to nakładam wcześniej przygotowaną owsiankę. Teraz jeszcze na to idzie wegański owsiany jogurt Alpro, to jest taki jogurt w stylu greckim i reszta jagód. Zakręcacie i wkładacie na całą noc do lodówki. Rano dodałam jeszcze na samą górę borówki, mięta dla dekoracji i muszę Wam powiedzieć, że ta owsianka jest przepyszna, bardzo sycąca. Tutaj przesadziłam z porcją, podzieliłam się z mężem. W każdym razie polecam Wam wypróbować.
Do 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 do. I'll be beside you every step of the way, right here beside you.
I po śniadaniu to ja przyjmuję maluszka, bawimy się razem, a kiedy położę go na pierwszą drzemkę, zaczynam pracę. Przygotowuję sobie wodę
Every step of the way, every step of the way.
i działam, kochani. Planuję dzień na tyle, ile mogę go z małym dzieckiem zaplanować i siadam do pracy. Tutaj, jak widzicie, malutki jest koło mnie. Jak już tak zaśnie głęboko, to go zawsze przenoszę do jego łóżeczka i tutaj, jak widzicie, działam przy komputerze. Kochani, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Oczywiście możecie też pisać w komentarzach propozycje, co mam jeszcze nagrać, jakie filmy chcecie zobaczyć na moim kanale. I co, kochani, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!
We've got nothing but time and music and a sweet cool drink in the heat. Oh, I'll be beside you every step of the way, right here beside you, every step of the way.